Bóle kostno-stawowe? Uważaj, nie na wszystkie dobre będą te same zioła. Na początek bardzo ważne jest, żeby ustalić rodzaj bólu. Bóle zimne dobrze potraktować rozgrzewającymi ziołami, natomiast bóle gorące absolutnie nie. Bóle zimne to przede wszystkim te przewlekłe, czyli reumatyzm u osób starszych, czy też poranne sztywnienie kości czy stawów, jak i te bóle po starych kontuzjach. W tym przypadku kości i stawy trzeba przede wszystkim rozgrzewać i tu pomocne będą kurkuma z piperyną, imbir oraz olej laurowy. Absolutnie rozgrzewać nie wolno bóli gorących. Są to przede wszystkim bóle wynikające z ostrych stanów zapalnych, tak jak na przykład R Z S czy też świeże urazy. Wtedy znacznie lepiej sięgnąć po kadzidłowiec czy też czarci pazur. Podziel się w komentarzu, czy wiesz, jak rozróżnić rodzaj bólu, który Ci towarzyszy. Jeśli nie masz pewności, jaki to rodzaj bólu, warto zastosować oleje konopne, C B D lub C B G. Te działają przeciwbólowo, przeciwzapalnie i neuroprotekcyjnie, także sprawdzą się w każdym rodzaju bólu.